Oh. Dwa dni temu kończyłem recenzję w komputerze i nagle zachciało mi się pić. Poszedłem więc do drugiego pokoju po szklankę napoju. W drodze powrotnej tak się wyjebałem, że przestawiłem biurko i zbiłem lampę. Bogu dzięki jestem kurduplem, więc mój, moje upadki przypominają bardziej turlanie się niż płaskie uderzenie w glebę. Ale wyobraźnia zaczęła pracować. Wyobraziłem sobie siebie samego za dwadzieścia lat, leżącego na podłodze, w aureoli własnego gówna, czekającego na pomoc. Moja matka mi zawsze mówi: Filip, jak chcesz być sam, pamiętaj, że w przyszłości nikt nie poda ci szklanki wody. Kochana mamo, szklankę wody to ja sobie sam podam. Problem tylko, czy doniosę.